Przypominam, że film nie ma na celu nikogo obrazić, tylko sprawdzić, czy Kuba Rogalik wkłada pracę w swoje filmy jak kiedyś i poprawić humor innym.
Siemano, siemano, z tej strony Waterek, a w dzisiejszym odcinku ocenimy, czy Kuba Rogalik umie nadal nagrywać na YouTubie i czy ma stresa po swojej pięciomiesięcznej przerwie. Jeżeli film wam się po- spodoba, to zostawcie lajka i suba, a my przechodzimy do tego wspaniałego oceniania.
Cześć, siemanko, z tej strony Kuba Rogalik, witam was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj gramy w Cookburger, zostawcie suba, lajka, a ja lecę.
Wydaje mi się, że Kuba Rogalik troszeczkę ma stresa po powrocie. W sumie nie dziwię się, bo też bym miał stresa, jakbym nagrywał pierwszy raz od paru miesięcy. Lecimy dalej.
Yy, tutaj jest jakiś syf straszny, spalone kotlety, talerze na stole, jakiś człowiek w oleju.
Okej, montaż jest całkiem fajny, ponieważ nie jest tak nawalony, jak ja kiedyś robiłem i mam nadzieję, że tak nadal będzie, a nie gorzej.
Ogólnie to ja już to gry grałem, więc ten klient jest brudny. Ten klient jest brudny w oleju.
Mocne słowa od Kuby Rogalika w stronę swoich klientów, no nieładnie.
Pora zacząć robić tak zwane kuchenne rewolucje.
Widać, że Kuba Rogalik nie nagrał tego filmu bez powodu, ponieważ wzorował się serialem Kuchenne Rewolucje. No, myślę, że jak ktoś się wzoruje kimś, to też jest dobrze. Ja też się wzoruję kilkoma osobami, ale widać, że Kuba Rogalik, żeby nagrać ten film, wzorował się kuchennymi rewolucjami.
Dobra. Musi nastać anarchia w końcu. Yy, zamówienia na frytki już nie ma sensu zaczynać, ponieważ ono za chwilę się skończy. Przygotujmy kotlety. Usmażymy kotlety po prostu, żeby były dobre, żeby można było je później wrzucić szybko na, na, na burgera, jeśli będzie trzeba. Weźcie wy, zostawcie te biedne myszy. Tam to już przygotowałem. Overcooked. Co ci ludzie robią w ogóle? Dobra. Dobra, ser kładziemy. A, zapomniałem o chlebie.
Wydaje mi się, że Kuba Rogalik chciał powiedzieć o bułce, ale niestety niechcąco powiedział o chlebie. Ja oczywiście nie będę hejtował i nie będę właśnie się wgapiał w szczegóły. No, po prostu przejdźmy dalej.
Ale to ma... Dostałem takiej odklejki, zapomniałem o chlebie na burgerze. Dobra. Tego kotleta i sałaty, tylko sałatę tutaj leży jakaś na podłodze z sałatą. W tej grze nie ma czegoś takiego jak B H P. B H P nie istnieje nawet na najmniejszym poziomie. Pana zamówienie, bo ja już nie wiem. Dobra, tak, to chyba tego dziada. Trzymaj. Kurczę, zaraz.
Jak na razie nie ma do czego się przyczepić. Kuba Rogalik wypełnia swoją pracę. Tylko trochę zrobił krzywego burgera, ale no dobra, no. Każdemu się zdarza, ja bym zrobił pewnie na odwrót. Albo no po prostu bym, bym zrobił gorszego. Bo widzę, że Kuba Rogalik ma w tym bardzo duże doświadczenie. Widać, że Magda Gessler go uczyła i widać, że na pewno zostanie w przyszłości y, burgerownikiem, czy jak to tam się jakoś gada, no wiadomo, no będzie pracował w restauracji.
Musi panu smakować. Burger był świetny, dziękuję, dziesięć. W ogóle ktoś nie odebrał swojej wypłaty, sześć i zmarnowało mu się sześć dolarów. Dlatego ja je biorę. Za darmo to biorę.
Widać, że Kuba Rogalik ma niezłą drugą pracę, czyli kradnięcia sprzed łba komuś pieniędzy. Bardzo, gra- bardzo ja gratuluję za taką mądrą pracę. Ja bym też taką właśnie chciał w tej grze.
Nie ma łatwiejszego zamówienia od smażenia frytek. O kurde, mikrofon mi się przewrócił.
Co mogę powiedzieć w tej sytuacji, że Kuby Rogalikowi się przewrócił ko- e, mikrofon. Problemy Kuby, Kuby Rogalika.
Czemu ten olej jest taki żółty? Przecież to wygląda jak mocz, kurde.
Wydaje mi się, że olej do gotowania w większości jest żółty i myślę, że nie powinno tu być nic dziwnego.
Mocz. To nie... Wszystkie zamówienia na frytki się skończyły, kiedy ja akurat zacząłem smażyć frytki. Świetnie.
No widzisz, Kuba Rogalik, jak cię oszukali. Miałeś robić frytki, a już nie zrobisz, ponieważ skończyło się zamówienie.
A ogólnie w tej kuchni tylko ja robię coś tak na serio. Wszyscy inni tylko się bawią.
No widzisz, Kuba Rogalik? Jesteś jako jedyny pracowity w tej kuchni. Gratulujemy, musimy ci podwyżyć pensję.
Dobra, perfekto.
Szybciej.
Szybciej z tą lodziarnią jebaną, ty szmulu jebany!
Nigdy nie słyszałem, żeby na filmie Kuba Rogalik wstawił takie, można nie powiedzieć, że audio nie dla dzieci poniżej dwunastego roku życia. Myślę, że tak to nazwać, bo no wiem, że w tych, w tych czasach dzieci poniżej dwunastego roku życia przeklinają. No i zdarza się dosyć to często, ale nie pomyślałem, że Kuba Rogalik właśnie będzie wstawiał takie, można powiedzieć, audio.
Dosłownie chwila, pan tylko wychodzi i już ma zamówienie. Tak trzeba robić frytki dla klientów. To ja wiem, tym ludziom, tym V I P-om, którzy chcą najlepszego burgera, dam im frytki. Nie, ty, ty, co ty? O ty. Nie, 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 nie. To, że z-, zjadłeś, zjadłeś, musisz zapłacić.
Jeżeli taki człowiek nie zapłacił, to nie będę mówił, co raczej z nim zrobić, ale brutalne rzeczy, takich rzeczy nie szanujemy. No i mam nadzieję, że Kuba Rogalik poradzi sobie z tym problemem.
Musisz zap-, Gdzie uciekasz bez zapłaty? Nie, nie. To nie oznacza... To, że dostałeś nie to zamówienie, które chciałeś i je zjadłeś jeszcze, zamiast powiedzieć, że to pomyłka, to nie oznacza, że nie musisz płacić. Albo płacisz, albo
Kuba Rogalika pokonał bot, lecz nie mogę się z tego śmiać, ponieważ mnie też by pokonał. I nie mogę też tak w sumie powiedzieć, że u, jestem lepszy, bo nie jestem. Ale dobra, lecimy dalej.
karma. Albo, albo płacisz, albo się policzymy inaczej. Płacisz. Dobra, lecisz tam.
Kuba Rogalik pokonał zło, ale przeskoczmy troszeczkę materiału, aby nie przedłużać za bardzo odcinka. No to lecimy dalej.
Two thousand years later.
Przewinąłem sobie troszeczkę materiału i zauważyłem, że Kuba Rogalik lata na bułce, nagle teleportują się do jakichś kanałów. No zobaczmy dalej, co tam się będzie działo, bo myślę, że będzie ciekawie.
Co gość robi w ogóle? Dobra. O, czy gość próbuje zrobić most? Zaraz spadł, spadł do szamba. Ej, tam było takie fajne miejsce, gdzie można było tworzyć różne mikstury.
Ale ono jest... Nie ma deski, zabrali deskę. Złodzieje. Patrzcie, tu są mikstury. Patrzcie, wciskam na miksturę.
Kuba Rogalik wypił jakąś miksturę i nagle zamienił się w szczura. Ciekawie bardzo, bardzo się zapowiada ciekawie. Nie wiem, co się dalej stanie, ale trzeba to zobaczyć, bo robi się ciekawie. Niestety dalsza część nagrania to jest tylko slow motion i dalej nic się nie działo już. Tylko, jak, tylko jakiś talerz na magnesach i to tyle. No i słuchajcie, myślałem, że w tym filmie więcej się zdarzy. Myślałem, że przyjdzie Magda Gessler i pokaże Kubu, Kubie Rogalikowi, jak się gotuje i jak się robi soczyste burgery z chlebem, czy jak to tam mówi Kuba Rogalik. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wszyscy byli i wszyscy e, się dobrze bawili. E, oczywiście jeszcze wiadomość do Kuby Rogalika. To był film dla celów humorystycznych, nie miał celu ciebie obrazić. A ja dziękuję za oglądanie. Cześć i na razie.